Witam, cześć moi drodzy. Kolejny z materiałów w stylu jadę i gadam, ale dlatego, że nie mamy, znaczy nie ma czasu. Ci, co są nowi na mnie, u mnie na kanale, znają mnie ze starego kanału. Kiedy się mówi nie ma czasu, to się mówi nie ma czasu, a tak naprawdę będę robił coś innego niż e, nagrywał e, vlog w domu, więc lubię wykorzystać sytuację, pogadać sobie, jak mam ciśnienie na, na szkło. E, dzisiaj o Summer, Summer Game Fest, tak, który wczoraj oglądałem live'a, zapraszam na live'a. Te live'y się niedobrze... Jakbym zrobił vloga, powiedzmy sobie, dziś nagrał vloga z tego live'a, to widzę, że on się nawet się oglądają. To bym miał, nie wiem, ponad trzysta tam oglądnięć. E, a, a live będzie miał sto, nie? Mniej nawet niż mam subskrypcji, więc live'y się po prostu dobrze nie, nie rzucają na YouTube'a, wiecie. Live'y są głównie dla... Pamiętam na, na moim pierwszym kanale, czy na moim drugim kanale, jak już to miałem ponad tysiąc subskrypcji, e, zbliżałem się do tysiąca subskrypcji, to ludzie pytali kiedyś jakieś live'y, zawsze mówiłem, że na live'y trzeba mieć e, e, właściwie publikę, tak? Większą. Ale ta forma mi się podoba, bo lubię, e, lubię, że to jest na, na żywo, wiecie, bez tego, bez lizania się po, e, po tych, po bateryjkach. E, no i lubię, jak tam ktoś wczoraj było tam, nie wiem, ile osób, tam statystyki pokazywały, chyba na żywo najwięcej było osiem, nie? Więc jakiś tam kontakt był, nawet mi się to podoba. Z, z oglądalnością to nigdy tak nie jest, jak przy vlogu, powiedzmy sobie. A co sobie pomawiamy? Powiem wam, no byłem trochę też zmęczony to oglądając, jak ci co widzieli, to widzieli, tak? Po dziesięciu, la-, dziesięciu latach, po dziesięciu godzinach pracy i różnych sprawach. No ale bardziej się, myślę, bawiłem na tym niż w, e, na State of Play, nie State of Play, e, PlayStation Showcase. No to co znaczy, wiecie, Showcase e, znaczy jak słabo był przygotowany, tak? Oczywiście też to były e, gry z Sony, ale też jakieś, no wiecie, oni nie mogli sobie pozwolić, ja byłem, jak widzieliście na żywo, chociaż na końcu się prawie złapałem, że to Starfield, że to Starfield, e, że to Starfield ten będzie e, w tym, będzie pokazany, tak?
A nie. To był Final Fantasy, on tak mówi, od największego studia, które zmieniło R P G, buduje światy. Myślałem, to Bethesda, wiecie. A sobie mówię, kurwa, Starfield e, tutaj na tym, no trochę to nie hello, jakby mamy State of e, tego, nie State of, mamy tego Showcase Xboxa, tak? W niedzielę. No ale to już tak byłem, no dziewięćdziesiąt pięć procent, że to będzie Starfield, nie? A to był Final Fantasy siedem, tylko tam jakiś Reborn. No ale to jest drugi part, drugi e, tego remake'u siódemki, tak? Mm, fajnie to wygląda. Jak wiecie, siódemka Final Fantasy jest w moim sercu, in my heart, dlatego że yy, dlatego, że to była dziewięćdziesiąty siódmy rok, czyli miałem dwanaście lat yy, i napierdzielałem wtedy właśnie dziewięćdziesiąty siódmy, ósmy, może nawet wcześniej. Pamiętam, brat wysłał dolary z Ameryki, kupiłem PlayStation, mi rodzice kupili. <laughs> Dosłownie, to nie jest sarkazm. I no i tam wiadomo, Final Fantasy się grało w co było na osiedlu, tak? No i Final Fantasy była oczywiście jak najbardziej legalna kopia <laughs> spod kiosku. No i napierdzielałem, w ogóle nie mając pojęcia, co to jest Final Fantasy, tylko pamiętam, że miałem Secret Service magazyn i tam było, do dzisiaj gdzieś tam jest u moich rodziców, że coś tam, jakieś takie tytuły, nie wiem, gra stulecia, najlepsza gra ever, no miażdżyciel, tak? I powiem wam, ja tak zawsze, będąc młody, to jakoś nie jarało, nie miałem tak, nie pamiętam, żebym był dzieciakiem i grał w T P S X-a gry i mówił, ja pierdziel, ale grafika, nie fotorealizm, no nie miałem tak. E, jakoś nie przypuszczam, zawsze dziś odczuwałem, że jest na przykład jak grałem Tomb, w Tomb Raidera pierwszego, tak, na P S X-ie. Widziałem, że to jest kanciaste, ale to było fajne, nie? No, w sensie, no, odróżniałem, że to nie jest realistyczna grafika, więc tak nie było, nie? Żebym się tak e, jarał. E, I powiem wam bardziej, jak pierwsze potem pecety miałem, to się grało ten Soldiers of Fortune, to pamiętam, że to mnie taki dla mnie szok, jak teraz widziałem Soldiers of Fortune, czy jakieś takie inne gry tam, że to było takie dosyć ładne, a teraz jak to zobaczyłem, to <laughs> nie, nie było. <laughs> Wiecie, nostalgia padła. Ale z P S X-em tak nie miałem. No i pamiętam też, że ze słownikiem oczywiście grałem, bo wtedy angielski to był e, czarna magia. E, ze słownikiem grałem takim dużym. I kamerka mi się zepsuła od auta. Writing error. Co mam zrobić?
I ten. I to pamiętam właśnie, to mam nostalgię do wielką do Final Fantasy, bo spędziłem na tej grze kupę czasu. Sam sobie jakoś tam tą fabułę w głowie ustalałem. Była ta gra dla mnie magiczna. Pamiętam, że te, te kuleczki, te, te kulki mocy się zbierało tam. No było to super. Pamiętam walkę z jakimś kaktusem, co mi zajmowało kupę czasu. No to, było, to jest nostalgia, to pamiętam. Eee, taka pora nostalgii. No liczę też, że kiedyś no, zostanie tutaj Tomb Raider w końcu jakiś nowy. Ta trylogia się zakończyła, ta nowa, która mi się podobała. Eee, nie dajcie sobie mówić, że nie była fajna ta trylogia, wręcz wiadomo, historia tam historią, ale gameplay, grafika, fajne to było. I wydaje mi się, że ta każda część Rise, Shadow of Tomb Raider, Rise of Tomb Raider, nie pamiętam, które po kolei jak to było. To były, każda z kolejnych części była lepsza. Tak, bardzo mi się podobało. Znaczy bardzo, no podobało, przyszedłem, tak. Coś ciągnęło w tej grze. No ładna też była. I czekam właśnie na jakąś nową Larę. Lubię te gry takie, wiecie, jak właśnie Uncharted, ten, te takie Indiana Jones-ish. No niestety nic nie słychać. Dużo strasznie, bole, bo, ubolewam nad tym, ale no, no patrzę, liczą kasę, tak jak ludzie przestaliby w to grać, to by tego nie robili. Te jakieś takie shootery kolorowe, te taka ala Fortnite'y, Strike'y, dużo, no tutaj mogę tylko zarzut do, do siebie mogę mieć, że nie lubię, nie lubię multiplayerów, a co dopiero ma... Nie lubię kuźwa na rowerze. Nie ma prawa jeździć na rowerze, kiedy ja jadę. I... No i tak, no i dużo to jest zasypane tym, trochę, trochę indyków, indyki mi nie, znaczy trochę, no sporo indyków, indyki mi nie przeszkadzają, bo są fajne, tylko problem jest, że widać, że, czy problem, widać, że te indyki trochę, no, przykrywają te większe tytuły. Coś tam o Spider-Manie było, tylko tam pogadał, gości Mortal Kombat było dużo, jedynka, tak? Eee, pokazali gameplay. Teoretycznie, wiecie co, Mortal Kombat jedenaście wygląda tak dobrze, znaczy myślę, bo nie grałem już w niego z, z rok, nie? Ale wyglądał dobrze, jakbym go odpalił, myślę, że nie, nie byłbym w stanie jakoś tam odróżnić. To nie te, może te efekty ognia, Tego, ja muszę tego Mortala odpalić, bo ja tego D L C nie przeszedłem, bo ja kupiłem sobie Mortal Kombat jedenaście Ultimate, tak? Czyli z D L C-kami i tej wyroczni, czy jak ona się tam nazywała, łysej dziewczyny. E, to, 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 to nie wiem, jak to było w D L C, że tam się coś zmieniło, że ona odkręciła ten czas, nie pamiętam. Nie przeszedłem, bo a ja nie kończę gier. Wydaje siedemdziesiąt euro na grę i pogram i się nudzę. I Path of Exile, o sorry o tym, kurde, no Path of Exile, dobrze, jeszcze sam się ogląda ten trailer, czy co tam było, bo ja myślałem to Diablo i sobie myślę, co oni tutaj Diablo pokazują już po premierze, nie? E, taki byłem, znaczy tam widzieliście na live, że myślałem Path of Exile, nie? No bo myślałem sobie nie Diablo, ale no kurde, <laughs> tak podobne, e, przynajmniej z tego, nie, tak z, z góry, nie? Wiecie, no Path of Exile to nie jest brzydka gra. To jest... To jest gra ładna, free to play, ale ładna. E, I no tutaj to ładnie wygląda, jeszcze wiecie, oni tam zapowiadali, że to zniszczenie otoczenia, interaktywne otoczenie, no to, to fajnie to wygląda. Tu jest specjalna zagrywka, bo wiecie, o tym Path of Exile to już dwójce jest gadanie, odkąd chyba powiedzieli o czwórce Diablo, tak? Bo Path of Exile się wybiło strasznie, strasznie się wybiło, czy było popularne, ale wybiło się jeszcze bardziej jak ten, jak, e, <laughs> jak, e, zjebali tą konferencję tam cztery lata temu z tym Diablo Immortal i tam było to pamiętne z April Fool Day, <laughs> co wyszedł ten gość i się stał memem, tak? A on tam powiedział, że you don't have a phone, lads? <laughs> E, no, więc to było po tym Path of Exile, zaraz wykorzystało sytuację i w sumie ja się na to złapałem, że zaraz zacząłem z powrotem grać w Path of Exile po paru latach. I no i tak zwykle niby się bawiłem dobrze, no więc zainwestowałem pieniążki w te jakieś tam e, skrytki, ale jak to ze mną, przestałem grać. Gry, powiem wam, to jest taka trochę, to jest taka zajebista psychologia, właśnie gracze mają tak, że ja już mi się, mi się nie chciało pisać prac jakichś dyplomowych kolejnych, nie? Zmęczące. Już kolejnych, no jedną pisałem tylko, ale ale jakbym na przykład studiował, teraz są te studia jakieś takie właśnie I T, czy tam wszystko nawet jakieś tam związane z gamingiem, tak, to takie potem prace dyplomowe, czy licencjackie, czy magisterskie napisać właśnie psychologia, e, psychologia gracza, tak, i jak wpływ, jak, jak ten hype mamy jakiś, tak, ja mam na przykład hype, zawsze podaję na, na przykładzie Disco Elysium, która gra, no, no, no nie połknęła kompletnie, tak, ale nie przeszedłem, tak. I wiem, że są tacy gracze, że po prostu, nie wszyscy są tacy, ale są tacy jak ja, że czymś się jarają, tak, no przecież no to jest mój konik, zawsze powtarzam, izometria, R P G to jest mój konik. A w ogóle Disco Elysium to była wyjątkowo, to jest wyjątkowa dobra gra, tak? Ja fajnie sobie przy piwku, przy whisky, czy przy tym grać, czytać, tak, to trzeba dużo czytać, tak, wiadomo, ta gra polega na czytaniu, tam jest narracja bardzo ważna. A i tak nie przeszedłem, no gdzieś przychodzi jakiś moment, gdzieś coś innego wchodzę, potem już nie mogę wejść, tak? To chodzi, jak, jak gra cię to zmienia, jak kiedyś, to mówiłem, jak można być taka krótka gra, a teraz właśnie krótkie gry ja przechodzę, takie bardziej intensywne. E, jaka to jest psychologia, tak? Społeczno, jakaś tam zachowawcza graczy, tak? E, naprawdę jakbym miał jakieś tam studia robił kolejne, to, to i też związane z gamingiem, to, to taką naprawdę jakąś psychologię gracza, nie? Dużo można byłoby ciekawych, jakby się robiło badawczą, tak? No badawczą byłoby ciężko, trzeba by ankiety robić, ciężko, no więcej pracy przyłożyć się. Ale lubię to w gamingu, bo jest bardzo złożony, tak? Tu wchodzi psychologia, tak? Ludzie uciekają do gier, żeby uciec od rzeczywistości. Na pewno nieraz to słyszeliście, nie? Że ktoś uratowało gaming przed depresją, albo ucieka od problemów do gamingu, albo e, jak kiedyś oglądałem e, o tym Dan- e, Elite Dangerous, tak? Lubię te symulacje kosmiczne, chociaż nie gram, ale lubię. E, to goście właśnie, który specjalista, ty mówi, że pamięta te pierwsze Elite Dangerous z, nie wiem, tam z Amigi czy z Commodore. I mówi właśnie, to było, w jego życiu było, że rodzice się rozwiedzili i ta gra po prostu uratowała mu dzieciństwo, bo uciekał, uciekał do... Uciek... Kuźwa, no puszczasz mnie czy nie? No jedź. E, uciekał do tej gry, rozumiecie, o co chodzi? Uciekał od problemu tej gry w świat. Wiadomo, te, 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 ten świat nie wyglądał dobrze. I ten. I to jest właśnie też to, ten ucieczka, tak? U mnie jest na odwrót, tak? Jak ja mam jakieś problemy tam w życiu, nie wiem, prywatnym, nie mam tam jakichś większych problemów, ale mam jakieś tam, powiedzmy, mam, to mi się nie chce grać, nie? Nie, po prostu bym sobie niszczył hype, tak, do gry. Ja muszę mieć luzik, tak dzisiaj, yy, żeby się po prostu, no nie potrafiłbym grać, nie potrafiłbym czytać książki, gdy mam jakiś problem, tak? Yy, jakiś tam obojętnie jaki. A właśnie szanuję, że każdy jest inny. No i tyle. Zakończył się ten, ten festiwal gier F I S Summer Fest.
Final Fantasy, no tak mówię, no to takie... Tam się trochę tak, tam się trochę złapałem na to, że naprawdę myślałem, że to jest e, to jest e, Starfield, bo tak zagaił. A jeszcze Nicolas Cage, wiesz, Nicolas Cage to jest, ja go lubię jako aktora, no naprawdę, on ma, miał słabe lata, wiecie, no sprzedał się dla tych filmów B klasy, żeby tam te rachunki popłacić. E, wielki fan Elvisa Presleya, co oni teraz, teraz u niego to, u niego to zawsze było widać, ale teraz to tym bardziej, pamiętacie, on się ożenił ze córką Elvisa Presleya, tak? <laughs> Co może mieć, co może chcieć wielki fan Elvisa Presleya? No jak się jesteś bogaty, to się możesz ożenić, ożenił się, czy był zaręczony, nie pamiętam, no ale był z córką Elvisa. I u niego wyjda ten sznyt Elvisa. A w ogóle w takim garniturze wyszedł, jak, jak wpadł w firankę, się zaplątał. Ale co śmieszne, że <laughs> niego, tam było to strasznie widać, że wiecie, dali mu kasę za wystąpienie. Dla mnie to, ta gra wygląda że, słabo, tak? Ten, ten Dying Day by Daylight, tak? Ja to nie, nigdy mnie ta gra nie ciągnęła, ale wiem, że jest popularna, ale ogólnie ona wygląda słabo graficznie, tak? Animacyjnie. Więc, yy, yy, więc nie wiem. Można byłoby sobie... Yy, ta gra wygląda staro po prostu, jak z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, nie? Yy, według mnie, ale to się gra w ciągle, więc yy, nie wiem, nie oceniam. Nie oceniam coś, co mnie nie kręci, nie oceniam yy, innych, ale no, ale na pewno tam musieli kupę kasy dać za jego postać. I on wyszedł, pogadał coś, wiecie, coś tam miał napisane, fajnie to odegrał i tak, ale widać było w niego, kuźwa, znowu każą mi coś robić, co nie było chyba w kontrakcie, nie? I potem tylko zakończył, odstawił mikrofon od buzi, już było widać, idę, kurwa, dobra, idę, idę na piwo, nie? <laughs> To zawsze mnie śmieszy, wiecie, to, to jak e, też tam był w tym Immortals, ten aktor, taki przystojniaczek z tej, tej gry, e, on tam wiadomo, dał twarz i, i też głos, tak? W ogóle całą postać swoją tam dał. Ale to nie wydaje mi się, że był jakiś tam wielkim gamerem, ale oczywiście musi odwalać tam cyrki do promocji gry. I, i to jest takie śmieszne. Tak, jedyny tam Henry Cavill, co naprawdę uwierzę, że jest graczem, bo jest. Jeszcze zanim prawdziwy gracz, tak? Zresztą znany w środowisku Warhammera przykładowo, nie? Też bez jakiejś wielkiej szopki jeździł na, na różne konwenty. No, gra, graczem jest, wiadomo, jest to filmik, jak buduje. To od dawna, wiecie, to, to, to zanim się mówiło, że jest graczem, to on zawsze był graczem. I, I to, to tam bardziej byłoby prawdziwe, tak? P C, P C graczem przede wszystkim. Zresztą Wiedźmin był tam, trailer sezonu trzeciego. No, taki. Według mnie lepszy niż Sony Showcase, PlayStation Showcase. No zobaczymy, co w niedzielę będzie Xbox pokazywał na swoim showcase'ie, którego raczej widzę, że mam... Co ma dzisiaj jest... Nie. Chyba poniedziałek będę miał wolne. Jak będę miał wolne, no to będę live oglądał. Znowu będę zmęczony, przeorany życiem, ale oglądnę. Zobaczymy. No to będzie z pompą. W sumie ten tutaj wczoraj trwał prawie dwie godziny. Więc tam się ktoś pytał, ile to będzie trwało. Ja powiedziałem dwie godziny, ale to mi się pomyliło, bo to Xbox za-, zapowiedział, że dwie godziny będzie miał. Yy, I że będzie dużo gameplayów, będzie też C G I dużo, ale no dobrze się to zapowiada, zapowiada się to dobrze. I zobaczymy. Pozdrawiam was, trzymajcie się zdrowo, pa.